Dobrze. Kochani, chciałbym od pewnej historii zacząć na sam początek. Może już ją kiedyś słyszałeś. Ja ją sobie niedawno odświeżyłem. Otóż pewna kobieta, pewna pani opisała taką historię. To było chwilę przed świętami Bożego Narodzenia. Wybrała się do sklepu. I tak sobie chodziła po tym sklepie. Sklep był taki ogólno-zabawkowo-przemysłowy. Gdzieś przeglądała jakieś tam sobie artykuły, ale usłyszała, że w następnej alejce, nie widziała, kto to tam jest, tylko bo regał zasłaniał, ale usłyszała, że jakaś dziewczynka mała mówi: mamusiu, patrz, jakie to jest fajne. A ta mamusia do niej mówi: wyjmij to z buzi. Ale ja nie biorę tego do buzi, ja to tylko całuję. Popatrz, to jest Jezusek. On jest taki malutki, tak tutaj leży i popatrz, cała ta szopka jest taka rozwalona. Mówiłam ci, żebyś to zostawiła, bo jak tego nie zostawisz, to zaraz... No i wiecie, aż ta kobieta wstrzymała oddech, co się wydarzy. I kiedy przeszła na drugą stronę regału, zobaczyła zupełnie inną scenę, niż się spodziewała. Bo spodziewała się, że ta mama dopadnie do tej córki, nie wiem, może ją poszarpie za rękę, może ją skarci, może nie wiem, co jeszcze zrobi, ale zobaczyła, że ta mama klęczy na podłodze koło tego dziecka, obejmuje ją, bo to dziecko było małe, miało ze 4 latka, obie były bardzo skromnie ubrane, i ta mama, i ta córka, i płacze. Wiecie, kiedy ja tą historię czytałem, ja się bardzo wzruszyłem. Ja teraz się już trochę uzbroiłem, więc ja teraz nie płaczę. Daj Boże, że się nie rozpłaczę. Ale wiecie, to, co ta dziewczynka robiła, to ona obejmowała tą mamę i mówiła: mamusiu, nie płacz, ja już nie chcę tego Jezuska. Ja już go nie chcę, ja już go nie potrzebuję. Ja następnym razem może kupimy Jezuska. I pocieszała tą mamę, a mama dla odmiany płakała i mówiła: przepraszam, nie mam po prostu pieniędzy, żeby ci kupić tego Jezuska. Bardzo bym chciała kupić ci tą szopkę, ale nie mam pieniędzy. Ale się nie martw, może coś dostaniesz innego pod choinkę, na pewno coś tam będzie. Może to te talerzyki plastikowe, co chciałaś dla lalek. I wiecie, jedna stała i przepraszała tą drugą, a ta druga klęczała i przepraszała tą pierwszą.
Dlaczego one tak robiły? Bo jedna kochała drugą. I wiecie, ja myślę, że to jest taki najlepszy przykład miłości, jaką my możemy okazywać innym. I wiecie, co to jest? To jest rezygnacja z siebie tak naprawdę. Ta mała dziewczynka miała 4 latka tylko, a ona już to rozumiała. Ona nie wiedziała tego dokładnie, ona to po prostu czuła. Czuła, że chce zrobić coś dla tej mamy, żeby ją uspokoić i to się wiąże z tym, że ona zrezygnuje z tego Pana Jezuska, którego tak bardzo pragnęła mieć. Że uspokoi tą mamę, że ona wcale nie musi mieć tego Pana Jezuska. A ta mama dla odmiany musiała zrezygnować też z czegoś, ze swojej dumy. Bo żeby powiedzieć czteroletniemu dziecku przepraszam, trzeba zrezygnować ze swojej dumy. Trzeba zrezygnować ze swojej racji. Żeby klęknąć na brudnej podłodze w sklepie i przeprosić dziecko, pewnie tam było dużo ludzi, też trzeba umieć zrezygnować z czegoś. I wiecie, chciałbym, żebyśmy przeczytali pewien fragment z Ewangelii Jana, bo Jan napisał pewne bardzo ciekawe słowa. W Ewangelii, przepraszam, nie w Ewangelii, to jest w pierwszym liście. W pierwszym liście Jana, w drugim rozdziale, czytamy tutaj: kto mówi, że trwa w nim, powinien postępować tak jak on. Drodzy, nie podaję wam nowego przykazania. Przypominam wam dawne, to, które znacie od początku. Tym dawnym przykazaniem jest słowo, które usłyszeliście, a jednak ogłaszam wam nowe przykazanie. Sprawdza się ono w nim i w was. Ciemność bowiem przemija i jaśnieje już prawdziwe światło. Kto twierdzi, że jest w świetle, a nienawidzi swojego brata, właściwie nie wyszedł z ciemności. W świetle trwa ten, kto kocha swego brata. W takiej osobie nie ma też nic, co mogłoby dla innych stać się przyczyną upadku. I tu chciałbym skończyć. Może jeszcze nie te kazanie, ale chciałbym, żebyś pomyślał teraz, w jakim miejscu jesteś. Ja też siebie badam. Ja myślę, że potrzebujemy badać siebie każdego dnia, co chwilę może nawet. Gdzie jest nasza dusza? Gdzie jest nasze serce? Gdzie my jesteśmy? Wiecie, gdy jesteśmy smutni, gdy jesteśmy obciążeni, gdy jesteśmy zagonieni, gdy jesteśmy sfrustrowani, gdy jesteśmy źli, to tak ciężko nam jest skupić się na kochaniu innych, prawda? Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy na sobie skupieni. Jesteśmy skupieni na swoim bólu. Bolał kogoś ząb kiedyś? Mnie nigdy, ale słyszałem, że to boli.
I kiedy boli cię ząb, to nie myślisz o niczym innym, podobno tylko o tym bólu zęba. Kiedyś mój znajomy miał tak zwany zastrzał w palcu. Też nie miałem nigdy zastrzału. To chyba taka jakby drzazga i to ropieje. I mówił, że chodził z tym bólem, obkładał sobie jakimiś tam plastrami, okładami, ale ból był w pewnym momencie tak nie do zniesienia. On mieszkał na jakiejś zapadłej wsi i to była noc i on był gotów, mówi, był tak potężny ten ból, że już był gotów pójść i sobie odrąbać ten palec siekierą na pieńku, bo wydawało mu się, że to będzie mniejszy ból niż to, co musi znosić teraz. I wiecie, i my czasami w takim bólu chodzimy i trudno jest kochać innych ludzi. Trudno jest kochać braci, trudno jest kochać siostry. Ale powiem ci, fajnie Darek dzisiaj zaczął. Fajnie Darek dzisiaj zaczął. Bo wiecie, Pan Jezus ma naprawdę dla nas inny plan. On nie ma planu, żebyśmy my chodzili w bólu. On ma plan, żeby nas przeprowadzić przez Niego i ewentualnie nas wzmocnić. Ale na pewno nie ma planu takiego, żebyś ty w tym bólu był, żył, istniał, egzystował. Ale chciałbym cię zachęcić na dzisiaj do jednej rzeczy, na sam początek. A potem przejdziemy do tego, co dalej. Chociaż obiecałem, że będzie krótko, więc już się zbliżam do końca prawie. Żebyś spróbował przez chwilę nie skupiać się na swoim bólu. Żebyś spróbowała przez chwilę nie skupiać się na swoim bólu, ale żebyś spróbował skupić się na innych, na kimś innym. Tak jak ta mała dziewczynka, myślę, że ją bolało to, że nie będzie mieć Pana Jezuska małego, że sobie nie kupi. Ale bardziej skupiła się na bólu swojej mamy. I przez to świadomie, nieświadomie okazała jej po prostu miłość. I kiedy my okazujemy innym miłość, to wiesz co? To chcę ci coś powiedzieć. Bardzo ciekawa rzecz się wydarza. Wtedy ten człowiek zaczyna rozkwitać. Wtedy ten człowiek zaczyna się podnosić. A wtedy jest coś takiego dziwnego w nas, że kiedy my widzimy, kiedy ktoś się podnosi i zaczyna rozkwitać, to my też zaczynamy się podnosić i rozkwitać. Czy zachęca ciebie to, jak widzisz, jak ktoś się podnosi i rozkwita? Zachęca cię to? Mnie to bardzo zachęca. Kiedy widzę, kiedy ktoś się uspokaja, kiedy ktoś zaczyna być ukojony w swoim bólu, kiedy zaczyna być taki po prostu dokochany, to widzisz, jak coś się budzi w nim, jak takie iskry się w jego oczach zapalają.
I to jest właśnie to, do czego my jesteśmy powołani, żeby coś takiego wywoływać. Ale apostoł pisze coś takiego, że jeżeli my nie robimy tego, to chodzimy w ciemności. Jesteśmy w ciemności. Chociaż światłość jest przed nami, możemy ją wybrać za każdym razem, to zostajemy w ciemności, skupiamy się na naszym bólu, skupiamy się na naszym problemie, skupiamy się na tym, co jest złe i mamy przed oczami co? To, co jest złe. Mamy przed oczami ból. Ta mama, kiedy tą córeczkę przytulała, myślę, że ona widziała ból tej córeczki, czuła też swój ból, ale też widziała i starała się to powiedzieć, to co jest dobre. Powiedziała o tych naczynkach, o tym, że będzie lepiej. Starała się ją zachęcić i pocieszyć. Wiecie, my potrzebujemy wychodzić ze swojej strefy ciemności i wybierać świadomie jasność. Świadomie potrzebujemy wybrać jasność. Czasami to jest trudne zerwać z ciemnością. Czasami jest tak trudno odmówić sobie prawa do tego, żeby się skupiać na tym swoim palcu, który tak boli. Ale kiedy się będziesz na nim tak skupiał, to coś ci powiem, to jedyne, do czego cię to doprowadzi, to do obcięcia siekierą. I mój kolega, wiecie, wytrzymał. Nie obciął sobie tego palca, dzięki Bogu. Wytrzymał do momentu, kiedy lekarz go przyjął, uratowali mu tego palca. Ale wiesz, mógł nie wytrzymać, bo skupiał się na bólu. Wiecie, ja nie chcę mówić, że wtedy powinien pójść i powiedzieć, o rodzino, kocham was, ale jest fajnie, może zaprzęgnijmy kucyki. Ale może powinien zdecydować, żeby nie tkwić w tym, żeby wyjść z tego za wszelką cenę. I dzisiaj chciałbym cię do tego zachęcić. Wiecie, jak to zrobić? Kiedy Pan Jezus mówi o największych przykazaniach, mówi o dwóch. Pamiętacie? Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego i z całych sił swoich i z całej duszy swojej. Kogo stawia na pierwszym miejscu? Boga stawia na pierwszym miejscu. A po drugie kogo? Bliźniego. Wiecie, że to jest ciekawe, że w ogóle nie mówi, będziesz miłował siebie samego jak siebie samego. W ogóle tam nie ma nic takiego. Nie ma w ogóle o miłowaniu siebie samego. Pan Jezus nie musi tego podkreślać w ogóle. Wiecie czemu? Bo myślę, że mamy to wkodowane. Po prostu miłujemy siebie, choćby nie wiadomo co. Nikt nas nie musi tego uczyć.
Jesteśmy w stanie podeptać każdego, byle tylko sobie swoją miłość zapewnić. Ale dlatego właśnie myślę, że Pan Jezus mówi: najpierw skup się na kochaniu Boga, potem skup się na kochaniu innych i zobaczysz, co się wydarzy. I zobaczysz, co się wydarzy. Wiesz, co się wydarzy? To będzie najlepsze dla ciebie. Wtedy miłość przyjdzie do twojego życia. I wiecie, ci, którzy są kochani, kwitną. Tylko w miłości, przez miłość, kiedy kochamy innych, możemy stworzyć innym warunki do tego, żeby się rozwijali i wzrastali. Znamy ludzi, którzy narzekają na wady innych. Znamy takich ludzi? Nie w naszym kościele, oni są z innych zborów. Więc ci źli ludzie, którzy narzekają na wady u innych, to są ludzie, którzy nie doświadczą tego, że ktoś będzie przy nich wzrastał. Nie zobaczą nigdy kogoś, kto będzie się rozwijał. Wiecie, jest nawet taki sposób zarządzania, że przychodzi się i się punktuje człowieka. I to zrobiłeś źle, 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 i to zrobiłeś źle. Powiem wam, w ogóle żadnego wykształcenia nie trzeba do tego, żeby krytykować. U każdego znajdziesz dziurę. U każdego znajdziesz plamę. U każdego znajdziesz problem. U każdego znajdziesz wadę. Znajdziesz? Bez trudu. Ale kiedy będziesz go tym chłostał dzień po dniu, to najwyżej możesz jedną rzecz osiągnąć. Człowiek się załamie. Człowiek się załamie. Ale kiedy będziesz mówić do tego człowieka, mimo jego wad, mimo jego plam, mimo jego dziur, dobre rzeczy o nim i do niego. Wiecie, co będzie? On będzie kwitł. Wiecie, znamy wszyscy Justynę z Teen Ranch, prawda? Justyna to jest taka kochana dziewczyna, kochane stworzenie. Mam przywilej znać ją od jej narodzin duchowych. Wiecie, kiedy Justyna ma te dzieci tam pod opieką na swoim ranczu, na fundacji, to jest niezwykłe, że te dzieci, jakie by nie było, ona zawsze je chwali. I znajdzie dziecko, to dziecko wpadło w kałużę, w błoto, utytłało się po prostu tak o. I ona jedną czystą plamkę znajdzie na tym dziecku i pochwali za to. I pochwali za to. I jak to dziecko się czuje? Powiem ci jak. Pochwalone, zachęcone, podniesione, wzmocnione, kochane. A jak ono by się poczuło, gdyby ktoś się ganił? My potrzebujemy przestawić się w naszej głowie. Potrzebujemy wyjść z ciemności, w której pozostajemy, w kierunku jasności, którą mamy przed oczami. A nią jest Pan Jezus Chrystus.
I tak jak Jan mówi, nie możemy mówić, że jesteśmy w Bogu, skoro tkwimy w ciemności. Ja dzisiaj chcę zachęcić ciebie, chciałbym, żebyś na koniec tego dnia, tego spotkania, tego nabożeństwa wyszedł z myślą, że nie możesz zostać w ciemności, że za wszelką cenę musisz wyjść do jasności. I to jest decyzja. O, nie jest tak łatwo kochać wrogów. Pewnie, że nie jest łatwo, ale da się. W każdym znajdzie się tą czystą plamkę. W każdym jednym znajdzie się coś czystego. Znajdzie się? Nawet we mnie. Nie, no teraz to nie wierzycie. Okej. Wiecie, my potrzebujemy nauczyć się tego, bo nasz czas może minąć. Czas, kiedy mamy możliwość kogoś podnieść, kogoś zachęcić, kogoś wzmocnić, może minąć. I będziemy tego żałować. Mówię wam, żałuję się tego do końca życia. Wiecie, jeszcze jedną historię tylko bardzo krótko opowiem. Też pewna kobieta to opisała. I też to się troszkę wiąże z Bożym Narodzeniem. To taki czas dawania sobie prezentów. Nie wiem, czy u was w klasie był taki zwyczaj, że wylosowywało się kogoś na Mikołajki i się dawało prezent. Mieliście tak? I wiecie, fajnie było, jak się dostało fajny prezent. Ale nie fajnie było, jak się dostało niefajny, co? Ja kiedyś dostałem niefajny. I wiecie, w ogóle nie pamiętam tych fajnych prezentów, tylko ten jeden niefajny. Ale to nie o tym chciałem mówić, nie uprzedzałem, że ta historia będzie długa i rzewna. Więc ta kobieta, o której mówię, opisywała pewną historię ze swojej młodości, bo to była już starsza pani. A ona miała młodość w tak zwanym dwudziestoleciu międzywojennym, czyli kiedy było ubogo i bidnie w Polsce, były bardzo wyraźny podział na klasy społeczne, struktura majątkowa była też widoczna i ona należała do takiej bogatszej klasy. Była w tej klasie w warstwie uprzywilejowanej. Większość jej też rówieśników z jej klasy też była w tej klasie społecznej, ale trafiła im się w szkole, w klasie jedna dziewczyna, która pochodziła prawdopodobnie z bardzo jakiejś ubogiej rodziny, ale była bardzo zdolna, była po prostu mega zdolna. Więc dostała, ktoś jej ufundował stypendium, ona z jakiejś chłopskiej rodziny trafiła po prostu do jakiegoś gimnazjum dla bogatych. I oczywiście dzieci, jak to dzieci, dzieci się naśmiewały z niej, że jest brzydko ubrana, że nie jest pachnąca, że ma stare buty, że ma brzydkie książki. Wiecie, może doświadczyłeś czegoś takiego kiedyś, albo może sam byłeś kimś, kto kogoś takiego dręczył.
Ja sam miałem w klasie taką dziewczynkę. I powiem wam, że zamiast pomóc jej, to się z niej śmialiśmy. I do dzisiaj jest to takim cierniem w moim sercu. Kiedy pomyślę o tym, jak postępowaliśmy względem tej dziewczyny, to nie było jakieś maltretowanie czy coś, broń Boże, ale po prostu się z niej śmialiśmy po kątach. A ona naprawdę przeżywała swój dramat gdzieś. I widzisz, może jest jakiś człowiek, który przeżywa swój dramat, a ty jesteś skupiony, wiesz na czym? Jaki jesteś świetny i fajny. I jakie ty masz drogie zabawki i fajne rzeczy. Ale nie o tym chciałem. I wiecie, kiedy przyszedł Dzień Mikołajek, w tamtej klasie również rozlosowywano prezenty. I ta kobieta, która to opowiadała, tą historię, mówi, że tak trafiło, że kiedy ta dziewczynka, ta biedna wylosowała, to ktoś spojrzał jej przez ramię i wykrzyknął nazwisko tej osoby, którą ona wylosowała, bo nikt oczywiście nie chciał być wylosowany przez tą najbiedniejszą dziewczynkę w klasie. I wiecie, okazało się, że to jest nazwisko właśnie tej pani, która to opowiadała. I mówi, że była bardzo zła. Czuła się pokrzywdzona, poszkodowana przez los. Ale kiedy przyszedł czas rozdawania prezentów, to okazało się, że ona dostała tam jako prezent portfel. Bardzo ładnie, misternie, pięknie wykonany. I poszła do tej dziewczyny i zapytała, skąd masz takie coś ładnego? Ona powiedziała, mój tata z mamą to zrobili. Wiecie, cała rodzina się starała, żeby jak najlepszy dar dać. I wiecie, ona schowała ten portfel i myślała sobie, jakby było dobrze z tą dziewczyną się może gdzieś kiedyś spotkać, porozmawiać, odwiedzić ją w tym jej biednym domu i poświęcić jej czas. Ale nigdy się jakoś na to nie zdobyła. Miała pilniejsze sprawy. I po wielu, wielu, wielu latach, kiedy przeglądała swoje rzeczy, znalazła ten portfel. Tylko on się zachował, gdzieś go przechowała. Ten portfel, który wiele lat temu dostała. I go otworzyła. I wiecie, wypadła z niego karteczka, której nigdy wcześniej nie zauważyła. Którą ta dziewczynka jej włożyła tam. I tam było napisane: dla mojej najlepszej przyjaciółki. Wiecie, ignorujemy ludzi. Ignorujemy ludzi. Wiecie, mówimy, że nie mamy czasu.
Nie mamy. Nasz czas upływa. Bo mam pracę, bo mam obowiązki, bo mamy różne rzeczy. A ludzie, którzy potrzebują, żeby ich pokochać, umierają może gdzieś w samotności. A wystarczyłby drobny gest. Więc chciałbym cię zachęcić dzisiaj, żebyś wyszedł z ciemności wreszcie. Żebyś wyszedł z ciemności swojego bólu. Przestań się skupiać na sobie. Przestań się skupiać na swoim bólu. Przestań się skupiać na swoich brakach. Przestań się skupiać na swoich niedostatkach, a nawet na swoich marzeniach. Rozejrzyj się wokół, zobacz ile ludzi być może wysłało ci taką karteczkę. Twój przyjaciel, tak przez wiarę trochę, bo chciałby po prostu być przyjacielem. Twoim przyjacielem. A ty nie masz czasu. A ty nie masz czasu. Bo masz przecież tyle do zrobienia. Tyle filmów do obejrzenia. Tyle SMS-ów do przeczytania. Tyle TikToków. Tyle WhatsAppów. Tyle Netflixów. I nie wiem, czego tam jeszcze, Facebooków. Chciałbym cię zachęcić. Wyjdź z ciemności. Powstańmy. Panie, ja dziękuję, że Ty rzucasz czasem światło. Ja modlę się tylko, żeby to światło nie zostało przez nas ignorowane. Ty rzucasz światło, które ma oświetlić naszą duszę. Jeśli tam jest coś mrocznego, to żeby to zostało wydobyte na światło i zostało oczyszczone i usunięte. Panie, ja wierzę, że to jest Twój zamysł, Twoja intencja. I chcę się modlić, żeby każdy, na czyją duszę światło dzisiaj rzuciłeś, żeby nie ukrył głębiej i w jeszcze mroczniejszej ciemności tego, co Ty, Panie, oświetlasz teraz, ale żeby odrzucił to. Żeby przyznał się do tego, co niewłaściwe, do tego, co Tobie się może nie podobać. I żeby podjął próbę, wysiłek do odrzucenia ciemności, do odrzucenia beznadziei, do odrzucenia niewiary.
Żeby podjął próbę i wysiłek, żeby zrezygnować z siebie, ze swoich racji, ze swojego dobra, ze swojej wygody, ze swojego komfortu, a zaufał Tobie, że kiedy to zrobimy, to Ty, Panie, zatroszczysz się o resztę. To Ty, Panie, nie dasz nam ponieść krzywdy ani straty. To Ty, Panie, nas podeprzesz. To Ty nas wynagrodzisz. To Ty nas zachęcisz. I Panie, chcę się pomodlić, abyś Ty dał nam mądrość do tego, dał nam wytrwałość w tym, siłę i abyśmy nie ignorowali, Panie, tych wszystkich ludzi, którzy pragną być kochani po prostu przez nas. Modlę się, żeby nic nie było ważniejsze, żaden nasz życiowy plan ani cel, żadna nasza racja ponad innych, ponad tych, których Ty nam dałeś. A ja wierzę, że Ty dałeś nam tych ludzi, którzy są wokół nas do tego, żeby ich obdarzać łaską i miłością. I w tym nam, Panie, dopomóż. W imieniu Jezusa. Amen.